Hej, siemanko, tu Miazga16, witam was w kolejnej recenzji Red Bulli na kanale. Dzisiaj Red Bullem recenzowanym będzie Red-bull, nowa taka edycja jakby wakacyjna o smaku moreli truskawki. Także lecimy, najpierw otworzę i widzimy. O. Czekajcie. O. Także testujemy. Całkiem dobry owocowy smak. Nie za słodki, idealny. Stawiam tutaj siódemkę. 7 na 10. Jeżeli lubicie oglądać testowanie energetyków, zostawcie już teraz łapeczkę w górę, subika wraz z dzwoneczkiem. Udostępniajcie filmy znajomym, zapraszam was także na poprzednie filmy, na następne, do następnego, na razie, cześć, hej, hej. Nie zapomnijcie subskrybować kanału wraz z dzwoneczkiem. I koniecznie udostępnijcie film znajomym, jeżeli właśnie wasi znajomi też piją energetyki i chcieliby właśnie dowiedzieć się, jak taki Red-bull mniej więcej smakuje, czy się go opłaca kupować. Bo w Żabce, kurde, pies nie szarpie. Kosztuje on 7 zł, więc jest to dosyć sporo, jak za energetyka takiego małego. Także udostępniajcie. Siemanko.